2 kwietnia, czyli wczoraj, odbyła się godzinna konferencja Nintendo Direct, w trakcie której zaprezentowano nową konsolę Switcha 2 wraz z grami dla niego. Sama prezentacja zaczęła się fenomenalnie. Na starcie pokazano nowe Mario Kartsy, czyli jeden z flagowych tytułów z poprzednika, jak i ze starszych konsol tego producenta. Dla wielu ta gra to system seller, szczególnie że będzie dostępna na premierę konsoli. Ciekawe, jak sprawdzi się tutaj otwarty świat. Jednak co do samej konsoli, to myślę, że obyło się bez większych zaskoczeń. Większość rzeczy widzieliśmy już na poprzednim trailerze tego sprzętu. Dostaniemy większy ekran o wyższej rozdzielczości, tym razem będzie to 1080p oraz 120 Hz. Zwiększono też wbudowaną pamięć do 250 GB, którą będzie można rozszerzyć przy pomocy karty microSD, ale tylko takiej w wersji Express. Zwyczajne nie zadziałają. Największe zmiany dotknęły jednak Joy-Conów, które teraz będą montowane magnetycznie i o ile ja sam mam obawy co do tego, jak to będzie działać, to na prezentacji podkreślono, że jest to bardzo solidnie wykonane. Joy-Cony dostały również większe analogi, poprawiono górne przyciski używane przy grze na jednym Joy-Conie oraz zaprezentowano nową funkcjonalność. Od teraz każdy joycon może służyć jako myszka, ale taka z żyroskopem. Z technicznych nowinek należy dodać, że od teraz będą dostępne dwa porty USB-C, zastosowano mikrofon, który ma wycinać hałas i pozostawiać jedynie nasz głos, przedstawiono akcesorium w postaci zewnętrznej kamery oraz pokazano nowy Pro Controller. Mikrofon i kamera mają być gadżetami wykorzystywanymi w nowym trybie oferowanym przez Switcha 2, czyli trybie czatu. Pozwoli on na grę w koopie, ale przez internet. Myślę, że pomysł może przypaść do gustu wielu osobom, jednak dla mnie nie oddaje to ducha koopa, gdy gracze siedzą obok siebie. Chociaż oczywiście Switch 2 pozwoli również na lokalną rozgrywkę tego typu i nawet w jakiś sposób będzie w stanie wykorzystać kamerę i mikrofon przy tym. Co do samych gier, to przedstawiono mnóstwo produkcji, głównie odświeżeń i remasterów, ale pojawiły się również całkowicie nowe premiery. Wszystkich gier nie wymienię, ale z tych najciekawszych wypada wspomnieć o na pewno największej premierze, czyli Puyo Puyo Tetris 2S. A tak naprawdę to pokazano Drag X Drive, który mocno wykorzystuje to, że joycony mogą być myszkami, Hogwarts Legacy, gdzie ma zostać wykorzystana możliwość machania joyconem, kooperacyjne Split Fiction, Hadesa 2, Hyrule Warriors, odświeżone wersje Zelda, gdzie pojawił się motyw wykorzystywania smartfona do uruchamiania apki pomocniczej, czy też świeże premiery jak The Duskbloods od From Software, czy Donkey Kong Bananza. Switch 2 będzie również kompatybilny z większością gier z pierwszego Switcha i pojawi się opcja game sharingu, i to nawet jeśli ktoś ma starszą wersję Switcha, to będąc w pobliżu będzie można grać kooperacyjnie na dwóch urządzeniach w tę samą grę. Dla osób, które oprócz abonamentu wykupią abonament do abonamentu, Nintendo pozwoli pograć w gry prosto z GameCube'a, ale tylko w wybrane. Dla większej imersji przygotowali również replikę pada od GameCube'a. W ofercie będą też gry z konsol takich jak Nintendo 64, SNES, NES czy też Game Boy. Premiera konsoli Nintendo Switch 2 odbędzie się 5 czerwca tego roku, a już teraz można składać zamówienia preorderowe. Słowem podsumowania, nowa konsola wydaje się być solidnym sprzętem do grania, ale już teraz mam pewne zastrzeżenia co do niej. Sam ekran poprawiono, ale nie było nic mowy o OLEDzie. Joy-Cony wydają się solidniejsze, ale ponownie obawiam się driftowania analogów, ponieważ nie było nic mowy o wykorzystaniu efektu Halla. Liczyłem też na więcej innowacji, jak na przykład haptykę niczym z DualSense'a, a jedynie otrzymaliśmy funkcję myszki. Ogólnie Switch 2 bardziej przypomina mi z tych zapowiedzi Nintendo Wii niż Switcha 1.
Największym jednak problemem dla mnie jest skupienie się na reklamowaniu grania online i nie. Co-op z wykorzystaniem tych kamerek niespecjalnie do mnie przemawia. Przypomina to spotkanie firmowe, na którym nikt nie chce kamery uruchamiać. Skupiono się też mocno na graniu stacjonarnym, podczas gdy w mojej ocenie Switch 1 i 2 to konsole bardziej przenośne z opcją gry stacjonarnej niż na odwrót. I o ile do grania stacjonarnego zaprezentowano usprawnienia i nowości, tak dla grania przenośnego nie dostaliśmy w zasadzie nic i będzie to po prostu taki sam Switch pod tym względem jak poprzednik. Oczywiście zachęcam do pozostawienia waszej opinii w komentarzu, bo wiadomo, że każdy oczekuje czegoś innego i fajnie poznać różne gusta i preferencje. Dziękuję za obejrzenie.